Wszystko, wszystko co robię, to jest... To jest mój nowy przyjaciel. Poznaliśmy się tutaj, w Hiszpanii. Ma na imię Sanczo.
<laughs> Ja pier...
Sanczo! Sanczo, chodź. Chodź, Sanczo. Przedstawisz się. To jest mój przyjaciel Sanczo. Siadaj, Sanczo. Jeszcze mam trochę do zrobienia, no. Siadaj. Sanczo ma dwa lata. Żyje tu w okolicy Saragossy. Ma żonę, dzieci, ma normalne życie. To, to nie jest tak. To nie jest tak, że Sanczo jest jakimś dziwakiem. Nie, Sanczo, chodź. O.
O. <laughs> Ja się boję.
Sanczo siadł teraz u góry. <laughs> No. Chodź, Sanczo, ja go wezmę.
Tu siedzi.
Chodź, Sanczo. Chodź, malutki, chodź, chodź, maleńki, chodź, chodź, chodź.
Fuj.
No, chodź, Sanczo.
Weź go.
O. Sanczo. Siadaj, Sanczo.
On jest olbrzymi. I brzęczy taki, poleciał sobie, niech leci.
Poleciał Sanczo.
O, jak mi wleci do kampera, to po prostu jesteś zabity. O, leci tu.
O, malutki, chodź. No, siedź sobie tu.
Nie chcę. Za gorąco mu może. Poleciał.